Wygląda na to, że jesteśmy.
Zarobiliśmy nasze pierwsze pieniądze w Australii. Gołębie nam rzuciły.
No właśnie. Yy, jeszcze nie widzieliśmy dotąd australijskich pieniędzy, bo obsługujemy tylko się na razie kartą. Więc pierwszy pieniądz australijski, jaki widzimy, to ten, który znaleźliśmy w parku. <laughs> Także ten.
Także ten.
No, no i zrobiliśmy sobie pierwszy spacer. Ja mam odczucia takie, że miasto jest dość wyluzowane, mimo że jest dużym miastem, to nie ma tutaj takiej wielkiej spiny i to jest na pewno fajne. Jest też bardzo czyste i dużo roślinności. A z takich ciekawostek, no to co? Nie wiem.
No to rozkminiliśmy już miejskie rowery. I za pięć dolarów na mieście można się poruszać.
A, no tak.
Jest chyba sto pięćdziesiąt stacji, czytałem. Takich miejskich rowerów. I takie odcinki do, do trzydziestu minut można robić za darmo. No to znaczy za te pięć dolarów miesięcznie. I już mamy to zarejestrowane jakby swoje karty i, i już tak sobie dzisiaj jeździliśmy trochę.
No. No. No.
To jest super. Co jeszcze?
Śmieszne jest, że są budki telefoniczne, ale nie wiem, jak to ma działać tutaj. Bo w Polsce już dawno nie widziałam żadnej budki telefonicznej, a tutaj są całkiem często. O, proszę bardzo. No. Nie wiem, jeszcze nie spotkaliśmy żadnego pająka. Siedzimy sobie w takim, takim miejscu, że taki pająk mógłby się tu znaleźć, ale ogólnie... No nie wiem, ja na razie się nie boję. Pewnie zacznę się bać, jak zobaczę pierwszego, nie?
W łóżku.
Nie. No ogólnie z, z tego co widać, to na przykład tutaj, o, jest jakaś wieża, to jest, nie wiem, ale może jakiś kościół i te budynki wyglądają o tyle ciekawie, że są zbudowane w takim jakby klasycznym, starodawnym stylu, ale jednocześnie widać, że wcale nie są takie stare.
No, także my mamy w Polsce taki zawód jak konserwator zabytków, a oni mają projektant zabytków. I tu się projektuje zabytki i się je buduje.
O, zaczyna się słonecznie.
Musimy uciekać.
Jeszcze mnie interesuje trochę, co to tam widać. Tam. Tam jest jakby jakaś góra? Nie wiem, musimy się tam wybrać. Ty, widzę dziwnego ptaka. Ty! Pierwszy okaz znaleziony w Australii. Dziwnych ptaków. Widzicie to? Co to za dziobak?
Ostrzegają przed nurkującymi na ciebie ptakami. I o, to jest ten, o którym ja już słyszałam, że atakuje ludzi. Sroka. Ale widać, że jest ich więcej. Wszystkie chcą cię zaatakować. Boisz się?
Skoro już nawet na zwykłych ogłoszeniach piszą, żeby nosić okulary, żeby chronić oczy. Tak było tam.
<laughs> A nie widziałam tego. No może coś jest na rzeczy.
Zobacz, jak powstają wieżowce w centrum miasta. Tam szliśmy przed chwilą tamtym chodnikiem i w ogóle nie zauważyłem, że jest jakaś, jakaś budowa tam powstaje. Dopiero teraz się oddaliliśmy, a tu nad chodnikiem zbudowane miasteczko.
No, wszystko jest tak odgrodzone, że w ogóle tego nie widać z ulicy.
Działka może trzydzieści na dwadzieścia. Podejrzewam, że powstaje coś no, w takiej zabudowie jak sąsiednie.
No.
I zero utrudnień w ogóle. Cichaczem sobie budują. Budzisz się któregoś ranka, a tu nowy wieżowiec na rogu powstał. Znaleźliśmy Brisbane River.
Wróciliśmy sobie ze spaceru krótkiego. Teraz jest yy, piętnaście po pierwszej, a w Polsce, a w Polsce jest teraz yy, czwarta jedenaście w nocy. I widzicie też temperaturę. Co masz ciekawego na dzisiaj? <laughs>
Just add water.
Australijskie produkty spożywcze mają na sobie taką ocenę, yy, jak, jakie są zdrowe, i nasze dzisiejsze śniadanie będzie miało trzy gwiazdki. Dobra, może nie jest idealnie, ale za to tu mamy pięć gwiazdek, także możemy dodać te dwie rzeczy i średnia wyjdzie zadowalająca. Wybraliśmy się na małą przejażdżkę rowerową.
Trochę za miasto, mam nadzieję, że dojedziemy. Ale musimy zmieniać rowery co pół godziny.
A, no racja.
Ogrody botaniczne w Brisbane. Mhm.
Widzisz to?
Widzę, ale...
Zaraz spierdzieli.
Nie, it's plastic one. No, it's not.
No, it's not a plastic.
<laughs>
<laughs> It's looking at us.
Where are you going? No, bye.
Bye.
It's Natalie and I'm not sure. Can you see it?
Na razie widzieliśmy jaszczurkę, wielkiego pająka, parę ptaków i plastikowego krokodyla. Chociaż wcale nie wiedzieliśmy, że jest plastikowy na początku.
Na początku myśleliśmy, że te pająki też były plastikowe.
Nie, nie, nie.
Pozdrawiamy sponsora naszego wyjazdu.
Cześć. Jeżeli on się nie boi, to znaczy, że to on może mi coś zrobić, prawda?
Się żre, to by tu kajakiem przepłynął. I czasami idziesz sobie, nie zauważysz czegoś i nagle koło ciebie jest e, krokodyl i się zastanawiasz. Nie no, plastikowy. Nie no, nie. I teraz tak sobie przechodzę, czytam sobie tą tabliczkę, a tu w odległości trzydzieści centymetrów ode mnie taki mały dinozaur. I sobie myślę, no nie no, prawdziwy już by uciekł. Ale podchodzę, podchodzę i do teraz nie jestem pewien. Okej, już jestem pewien. Jaki dumny. Łeb podniósł.
Muszę go złapać za ogon.
Słyszał.
To jest takie więzienie dla drzewek.
<laughs> No. Zobacz, Krzysiu. Ten jest z dziewięćdziesiątego drugiego. Tak jak ja. O. Krzysztof w końcu zobaczył coś interesującego.
It's my future work.